Siemano, widzowie, o Jezu, to znowu ja, The dx, a dzisiaj idziemy do piwnicy, bo jak widzieliście na shortach. O, piwnica znowu otwarta. Czekajcie, widzowie. Dobra, widzowie, już latarka działa. Nie. Ja pierdzielę. Widzowie, co to jest? Co to jest? Ja pierdzielę, widzowie, co to jest? Co to było? Kim ty jesteś? Ej! O kurde, ej, co jest? Nie, nie, nie. Nie! Nie! Halo! Halo! Ej, no. Bez jaj. Bez jaj. Co to jest? Zara, to jest jego maska? Co to jest? Widzowie, jakaś koperta. Ja pierdzielę. Dobra. O Jezu. To co? Czekajcie. Latarkę położę. Możemy ją otworzyć. Kto to tam wali? O. Dobra. Ja pierdzielę. Mamy kartki. Pierwsze zadanie. Ułóż puzzle. Jakie kurde puzzle? I to mają być puzzle? Jezu. Ja pierdzielę. Co on robi? Zamknął mnie w piwnicy. Nie wiem, tak? Może nie wiem. Tak? No tak? Logika, logika. O, było coś jeszcze w kofercie. O dobra, mamy uśmiech. Nie wiem. Patrzcie. Czy tu jest jakiś klaun? Jakoś... Dobra. Zadanie zrobione. Nie wiem, co ja mam tu zrobić. Jeszcze...
Halo? Halo, ludzie! Zbędne zadanie jest. Ta maska? Jest, ale. Ej, ktoś idzie. Ktoś idzie. Ktoś idzie. Co to jest? Co to było? Jo! Co to jest? Halo? Widzieliście te palce? Nie chce mi się, widzowie, ale ja przecież jestem zamknięty w piwnicy i w której światło jeszcze nie działa. Mamy karteczkę, widzowie. Może tak to położę. Co tu jest napisane? Zadanie drugie. Znajdź karteczkę. Jaką wam znowu karteczkę? W ogóle mamy ten uśmiech mu. Ten dać? Dobra. Nie wiem. Widzowie. Co ja mam tu szukać? Na górze? Na dole? No nie wiem, widzowie. Ech. A, no nie wiem, no kurde. Gdzie ona może być? Ja przecież jeszcze ta maska. Ja pierdzielę. No ja tam nie chcę iść. A, pierdzielę, ona była gdzieś tu. O kurde, jest, jest. Chyba to jest ta karteczka. Clown. No pierdzielę. Zadanie zrobione, halo. Co to? Tą maskę nie wiem, czy mam zabrać, czy nie. Idzie, idzie. Ktoś. Jo, co to ma? Halo? Widzicie? Widzicie to? To ma, kurde, normalnie krew. Dobra. Odłożę latarkę. Czekajcie. To jest zadanie trzecie, widzowie.
Położymy latarkę gdzieś tu. Mamy zadanie trzecie. Zgaś światło na 10 minut. Pierdziele. Chyba go porąbało. Chyba go coś zabolało. Ja pier... Skąd to? Ja pierdzielę! Nie. Czemu to jest I? Halo. O kurde mole. Ja... Co to miało być? Upewniałem się, czy piwnica nie jest zamknięta. Dobra. To ja się z wami żegnam. Będzie, jak mówiłem, 10 minut. Jeszcze z wykrzyknikami, czy... Ja pierdzie. Ja nie wiem, zemsty. Chyba prędzej nie będzie, ale dobra. To ja wam, widzowie, przerwę robię i powiem wam, kiedy minęło 5 minut. Dobra, widzowie, jak zwykle. Nienawidzę go. Nie. Nie. Ja pierdzielę. Widzowie. Minęło już równo 5 minut, więc widzimy się za następne 5 minut. I widzowie... Co to było? Ja nie wiem, widzowie, bo ja nic nie widziałem. Przez te 10 minut mógł to ktoś tu wejść. No dobra, to... Halo, zadanie zrobione! Ciekawe w ogóle, jak on się nazywa. Dajcie znać w komentarzu pod tym filmem. To już drugi odcinek. Będą... Co? O Jezu! Ale mi ciarki przeszły. Widzowie. Ja pierdzielę, czekajcie. O. Kamera, widzowie, ustawiona i musimy O kurde! Widzowie, mam nadzieję, że mi nie zdejmą tego filmu. To przez tego chłop. Zbieraj... Nie chcę tego dotykać. Ja pierdzielę, widzowie. Halo! Proszę się uspokoić.
Kartka. Z jakie zadanie? Czwarte. Czwarte? No nie czwarte. Rytuał strasznego Teddy? Postaw maskę na końcu korytarza. Czy ich coś nie... Czy go coś nie porąbało? Ja jestem w piwnicy i mam rytuał robić? Czy komar mi tu lata? Ja wolę. Co on... Ja pierdzielę, widzowie. Dobra, widzowie, idziemy po tą maskę. Ja pierdzielę, kim ty jest? Halo? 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 Nie chcę dotykać tej maski, ale najwidoczniej muszę. Postawię ją tu w ogóle. Co to jest za porąbana maska? Ja pierdzielę. No i co? Zadanie zrobione, halo. Bo maska położona. Czy ja mam te kartki wziąć do domu? Nie biorę tego w życiu. Piąte. Co tu było? Zadanie piąte. Co widzę, że czasami będzie ciężko, ale... Znaczy ciemno, tylko że ja muszę otworzyć te koperty. Co ty robisz? Dobra, mamy. Zadanie piąte. Zgaś światło i powiedz 10 razy straszny Teddy. Ja pierdzielę. Muszę to robić. Człowieku, cię... Wypuść mnie. Halo. Ja jestem Polakiem, a ty? Halo. Możesz... Ja... Dobra, widzowie. Ja pierdzielę. Dobra. Straszny Teddy. Straszny Teddy. Straszny Teddy. Straszny Teddy. Straszny Teddy. Straszny Teddy. Straszny Teddy.
Ja pierdzielę! Chodź tu! Ja pierdzielę! Chodź! Kim ty jesteś? Ja pierdzielę! Co jest? Gdzie on jest? Chodź tu! Czyli on jest... To jest Teddy? Ej, halo! Zadanie zrobione! Halo! Człowieku! To jest to. I czujecie, jakie... Ja czuję, że to jest takie grube. Widzicie? To co, widzowie? Co to jest? Co to jest? Halo! Ha, ha, ha. Kto się śmieje, ten się śmieje ostatni. Ja pier... Jest długopis. No jak zwykle czerwony. Zagrajmy w grę wisielca ze mną. Ja ci nie... I znowu jaką grę? 4 T. Dobra, no to zacznijmy klasycznie od A. Dobra. O, halo. X. X, patrzcie. Pisałem A. O pierdziele. To może nie wiem. B. Czekaj, dlaczego on nie robi jak to sznurka i głowy tej postaci. Wsunął mi to? Nie. Wsunął mi to? Halo. Nie. Ojej. No i napisał słowo kill. Widzicie? I znowu nie. D. Od alfabetu. Niech będzie. Patrzcie, żeby nie było. Napisałem D. Literę D. No i co dajemy mu? Słyszeliście? Jest tu. Halo, wypuść mnie! Ja pierdzie, czego nie ma z tyłu? On na pewno gdzieś jest z tyłu, bo się pojawia cały czas.
Co to było? Halo? Jest tu, a nie chce mnie. Widzieliście? Wrzucił. Jest D trzecie. Kill you. D. A, B. O C zapomniałem. A dobra, dajmy E. Czekaj, jak będzie D, to chyba wiem, co to. Ja wiem chyba, co to będzie. To będzie. Jezu. Cały czas to słyszę, widzowie, za mną. Mam nadzieję, że to nic nie jest strasznego. Teraz z nim gramy w grę, czyli ktoś jest ich, widzowie, dwóch. Bo jeden jest tu, a jeden ze mną gra w grę. Ja pierdzielę, widzowie, zostawcie łapkę w górę i sub. Jo. Dead you. Dead you. Tak. Tak, widzowie, już wiem, co to jest. Czy to jest Teddy? Zapomniałem wam pokazać. Mniejsza z tym, jestem w piwnicy, w której światło nie działa. Dobrze, że latarkę wziąłem, jakbym latarki nie wziął, by mnie zamknął. Jeszcze ta maska. Tak. Ech, zadanie zrobione, wygrałem z tobą. I. Jest I znowu. Pierwszy widzę, to jest I. Tutaj. Tutaj jest I. Widzicie? Mam nadzieję, że widzieliście. Ja pierdzielę. Stop. I wziąłem kamerę. Czekaj. No kurde, mówię, kim jesteś? Halo. Halo, kurde. Nie no, mówię, widzicie? No jeden jest tam, a drugi jest gdzieś tu albo tu. Nie no, widzowie, jak najszybciej kończyć te zadanie. Zadanie siódme. Ułóż słowo z kopert. Czyli tu jest I. Gdzie jest jedna koperta? W drugiej było co? P. P. No jakie słowo na P? Druga jaka? A. P, A. Pawian? P.
A na czwórce P, E. Wieku. W, N. Wiem, co to będzie. P, I, E, W, N, N, E, I. C nie ma. Piwnica. Słowo piwnica. Zgadza się? Halo. Halo. Ja pierdzielę. Dawaj mi tu. O kurde. No, jest cy. Ostatnie. Ostatnia. Nie, pewnie 10. Zadanie ósme. Wyjdź z piwnicy i uciekaj? Czekajcie, co? Czekajcie, widzowie, co? Ja pierdzielę. Ej! Ej, halo! Halo! Gdzie uciekasz? Widzicie? Ja pierdzielę. Halo? Halo? Tu jest też. Oj, czekajcie, widzowie. Halo? Ja pierdzielę, widzę. Widzieliście to? Czekajcie. Halo? Człowieku. Ja pierdzielę. Widzowie, dajcie znać, co myślicie o tym temacie. Ja się, widzę, z wami kończę. Do następnego odcinka. Nara!